Mamy inną giereczkę. No i widzowie, zostawcie łapkę górę dla dlaczego, bo to jest Minecraft. No i jest kamerka Fire. No i rozwalanie planet. No zostawcie łapkę górę dla dlaczego, dla razy powiedziałem. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem. I mam czterdzieści cztery subskrybentów. To jest dużo. Teraz widzę, rozwalamy planetę naszą. Marko Boska, zobaczcie, co to za laser. Okej. A da się sadzić całą planetę? A tu lód, może zmienia się. A tu? Czemu to jest ludzi? Już się to minęły, ludzie. O, ludem, luz, luz. Na luda. Nie, lepiej to wziąć, gdzie to było. Nie. Co to jest za słabna? Ja nie chcę jej. O, możemy wyjść z niej. Co to jest Among Us? Widzowie, okej, wychodzimy. Okej, Fajną nagrywaj ze mną. Ja mój drugi film, Fajną Juniora wrzuciłem na YouTube, okej? Tutaj co robimy? Pyk, pyk, pyk. No i teraz... Ej, to jest ten sam lobak, co z tamtego, pamiętacie, widzowie? Z tamtej gry, gdzie odlaliśmy. Ten lobak taki sam, zobaczcie. A to? Gdzie on jest? Ej, możemy odwracać. Co to się dzieje? Co się tu dzieje, widzowie? Tutaj. Fajnie, zobacz lepiej. Uuu. Okej. Tylko nie da się śmieć, nie naszą. Możemy to teraz zrobić. Znowu ta ośmiornica z mackami? Widzowie? A tu? Co to jest choinka? Zobaczmy. Choinka! Leci do świat ludzi. Co to jest choinka? Tutaj? O, prezent! Widzowie, daję wam prezenty, zobaczcie. Prezenty na was.
Z maskotką piesia, widzowie. Z maskotką go. Mogę wrzucam wam, zobaczcie. Tyle prezentów na was. Bo ja mam czterdzieści cztery subskrybentów, to jest wielkie. Ja jest wrzucam. Dużo prezentów. Wow. Tutaj mogę całą planetę tymi prezentami na was, widzowie, rzucam. To będzie maskowska piesia tam. Otwórzcie, bo będzie piesio. Pys, pys, pys. A ja strasznie jest tego dużo, nie widzowie, tyle tego daję. No i może tu wrzucę jeden prezent na was. No i tutaj następne. Tyle mam widzów na moim kanale, tyle muszę rzucać. Są fajne prezenty. No i ostatniego widzowie dam prezent. No i patrzcie widzowie, ile prezentów wam dałem. No i teraz to? Matko Boska, co się dzieje z naszą planetą, widzowie? Tutaj coś ze ssania? A to zatestujemy na nową planetę, widzowie. Okej, strzelamy. Nie. Ale to fajnie, że miałam tą grę. Mogę to zaznać na was, widzowie, ale ja będę miał to. Nie. O, kosmita, zobaczcie. Okej. Tutaj naciskamy.
No ale jak ja bym to odwinęła, nie.
Już wychodzimy.
A jakby to założyć tą mangietę jakby bandażem nowym?
Strzela. Co to jest, widzowie?
Wiesz, o co mi chodzi?
Sam to.
Bo ona powiedziała, że tu jest bandaż.
Matko Boska, co się dzieje z naszą planetą? Zobaczcie, widzowie.
I wtedy bym wzięła tego buta, nasterowała na bandę wlepię, no bo on wezmę tego buta, tu
No nie, ludzie giną, zobaczcie, zero ludzi. A tyle sasas. A to? Słaby. Ej, to możemy tutaj? Zawód, możemy coś więcej. Ja daję do dużo.
pod fotelem, bym je chodziła.
To będzie do miliona.
Zaraz mi się
Dajemy! Tyle dajemy tego. Do stu chyba. Albo do dwieście. O tyle. Taki licznik będzie dobry.
Podjadą z
Ej, mogę zamiast mieć kolor.
To jeszcze czas.
O! Mój kolor, zobaczcie widzowie na planetę. No i nie wiem, co mnie słychać to to gadanie. Nie jest to niszczenie. A to? Ja nie wiem, co to za planeta. Okej, ale ja strzelam tym. Ej, fajne pociski, zobaczcie. Chcę ta planeta, też się mało niszczy. Widzowie. No i tą sprawdzimy ostatnią. Nie, reklama. Nie. Ja tego nie zainstaluję. O, wychodziłem widzowie z tej gry. Kupi. No i ostatnią testujemy planetę. Ej, to był jest niezłe. A to znajdziemy w następnym odcinku, to jest już ostatnia planeta. To będziemy niszczyć teraz. Widzowie, teraz niszczymy. Całą zniszczymy. No i papa, widzowie, to był najlepszy odcinek na moim kanale. Pa.